Dzień dobry Państwu, to jeszcze ja. Wojtek, pokaż ten pistolet swój.
No, musisz uważać.
A ja chcę przymierzyć tylko. O Boże święty. Twój większy jest.
Jak twój plastikowy jest.
Twój większy jest.
A jak mój jest na ostrą amunicję. Mogę komuś kurwa w głowę trafić i...
O Jezu. Ale mój tylko na gaz. A dwa na gaz mam na obronę. A gdzie ty kupiłeś jego? Czy dostałeś?
Na Jurowieckiej tam leżał. I sobie wyszedłem i wziąłem.
O! Pokaż jeszcze jego. Jaki fajny.
A to jest tylko bereta. Trochę ciężki chyba, co?
No, ciężki bardzo. Jak prawdziwy wygląda. Jak prawdziwy wygląda.
Ty nie strzelaj tak, jeszcze w głowę trafisz.
O, dobry. Trzymaj na obronę.